Moi drodzy, dziś zapraszam Was do wykonania małej uroczej róży. Zapraszam Was do wspólnego szydełkowania i do oglądania tutorialu do końca. A wszystko po to, by mogła dla Was tworzyć jeszcze więcej dobrych treści i również po to, by mógł mnie program youtuberski polecać innym osobom. Własnoręcznie wykonane różyczki mogą nam ozdabiać na przykład torebki, mogą ozdabiać bluzeczki, sweterki, mogą być przypinką do włosów, mogą być też, nie wiem, kompozycją bukietową po dodaniu na przykład łodyżki. Także naprawdę zastosowań jest bardzo, bardzo wiele. Zatem zróbcie sobie ulubioną herbatkę i już zaczynamy. Ja swoje różyczki wykonałam z końcówek włóczek, to ta zielona, natomiast płatki z Jeans Yarn Art. I wykorzystałam szydełko 3,5 mm. Zatem przechodzimy do wykonania tej części zielonej, czyli pracę rozpoczynamy od pętelki początkowej. Następnie wykonujemy oczka łańcuszka i tych oczek łańcuszka potrzebujemy mieć wszystkich 16. Mamy 16 oczek łańcuszka. Teraz przechodzimy do pierwszego rzędu. W pierwszym rzędzie wykonujemy półsłupki. Zatem wbijamy się w drugie oczko, ale wbijamy się w tylne brzuszki, po to, by uzyskać estetyczny brzeg robótki. Wbijamy się, wykonujemy pierwszy półsłupek. Dalej pracujemy półsłupkami i pracujemy tymi półsłupkami aż do końca rzędu. Możemy wbijać się oczywiście dla uzyskania tej estetycznej pracy brzegu w te tylne brzuszki, ale możemy też równie dobrze wbijać się pod jedną pętelkę, przednią oczka. Także wybór jest tutaj dowolny.
Pracujemy półsłupkami, spotykamy się na końcu rzędu. Pierwszy półsłupek oczywiście zaznaczamy sobie znacznikiem, po to, by nam się nie zgubił w trakcie naszej robótki. Mamy pierwszy rząd, ale niedokończony, ponieważ jesteśmy szydełkiem wbite pod dwie pętelki i w tym momencie będziemy sobie zmieniali kolor na biały, ponieważ będziemy za chwilę tworzyli płatki. Przyłączamy nowy kolor, u mnie biały. Wiążemy supełek, tak dla bezpieczeństwa, żeby nam to się wszystko nie rozpruło. Pierwszy rząd mamy po dołączeniu skończony i mamy łącznie 15 półsłupków. Przechodzimy do wykonania drugiego rzędu. Wykonujemy dwa oczka łańcuszka w nowym już kolorze. Obracamy robótkę i wbijamy się oczkiem ścisłym w trzeci półsłupek. Następnie wykonujemy kolejne dwa oczka łańcuszka. Omijamy jeden półsłupek i wbijamy się w kolejny oczkiem ścisłym. Zestaw dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe w co drugim półsłupku powtarzamy do końca naszego rzędu. Drugi rząd mamy skończony. Przechodzimy do wykonania rzędu trzeciego. Wykonujemy oczko łańcuszka i obracamy robótkę. Następnie wykonujemy zestaw 5 słupków wbijanych pod ten łuk z dwóch oczek łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Całość tego pierwszego płatka kończymy, wykonując dwa oczka łańcuszka, które łączymy oczkiem ścisłym w tym samym łuku, w którym wykonywaliśmy 5 słupków.
Pierwszy płatek naszej róży mamy gotowy. Przechodzimy do wykonania płatka drugiego. Zatem ponownie wykonujemy zestaw 5 słupków, ale teraz już wbijany pod kolejny łuk z dwóch oczek łańcuszka z poprzedniego rzędu i całość tego drugiego płatka również zamykamy, wykonując dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe w tym drugim łuku z poprzedniego okrążenia. Płatki pierwszy, drugi powtarzamy do płatka piątego. Zatem pracujemy i spotykamy się na płatku szóstym. Przechodzimy do wykonania płatka szóstego i on się będzie różnił tylko liczbą słupków. Wykonujemy tutaj teraz 4 słupki i dwa oczka łańcuszka i oczko zamykające na płatek szósty. Zestaw czterech słupków, dwa oczka łańcuszka i oczko zamykające na płatek szósty powtarzamy również w siódmym łuku z poprzedniego okrążenia jako siódmy płatek. Trzeci rząd mamy skończony. Odcinamy białą niteczkę, zostawiając tak odrobinę na przyszycie. Tak dla bezpieczeństwa naszej robótki możemy sobie te końcóweczki zielone i białe naprzemiennie powiązać w supełki. Nasza róża prawie skończona. Prawie, ponieważ teraz przechodzimy do jej takiego zwijania i formułowania. Zwijamy od tej końcówki z mniejszą liczbą słupków.
Jak już ją zwiniemy, to po to, by nam się ona tak za bardzo nie rozwinęła, to najlepiej ją sobie tak na przykład jakąś igłą zabezpieczyć i dopiero przejść do zszywania. Następnie przechodzimy do zszywania i zszywamy tak białe części w białych częściach, zielone w zielonych częściach. Wiadomo, wszystkie niteczki później dobrze ukrywamy. Jeżeli chcemy pozostawić sobie ją na przykład do przywiązania do torebki, no to odcinamy, ukrywamy i odcinamy.
Nasza róża gotowa, piękna i urocza. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tutorialu do końca i zapraszam na kolejne.